Witajcie, moi drodzy, w kolejnym tutorialu Stencyl, w którym pokażę Wam kilka zachowań, behaviors związanych z ruchem. Stwórzmy sobie na szybko jakiś projekt roboczy. Nazwijmy go Moving Behaviors Tutorial. Zróbmy jakąś roboczą scenę i kilku aktorów. Będzie to stateczek jeden. Od razu dajmy mu mm, koli-, kolizję typu sensor, czyli tak by fizycznie nie reagowały stateczki ze sobą. Statek drugi. Tutaj też sensor. I statek trzeci. Tutaj będzie taka grafika i collision. Dobrze, a tutaj w Behaviors mamy behawiory związane z ruchem i może najpierw zacznijmy od tego, który polega na tym, że nasza postać, jak widzimy zresztą na rysunku, będzie się poruszać raz w lewo, raz w prawo. Tutaj jest odległość poruszania na sto pikseli. Mm, tutaj mamy takie zaznaczenie, jeśli nasza postać w coś dotknie, no to wtedy zmienia, mm, kierunek ruchu. Zobaczmy, jak to działa. To już jest dodane do naszego stateczka numer jeden i wrzućmy go na scenę. I tutaj jeszcze jedna rzecz, żebyście mogli to mm, dobrze obserwować, jak to wygląda, to na scenie warto jest dodać zachowanie, które nazywa się Behavior Inspector, a nie, nie to, Game Debugger. I to pozwoli nam obserwować ym, linie związane z ruchem. Zobaczmy teraz, ym, przetestujmy. I jak widzimy, nasz aktor porusza się właśnie w ten sposób, o sto pikseli w lewo, potem w prawo i tak na zmianę. Możemy to oczywiście modyfikować. Zobaczcie, jeśli damy tutaj w Customize, no to mamy właśnie, możemy zmieniać prędkość, distance left, distance right. Dobra, popatrzmy na inne zachowanie, tym razem dla stateczka numer dwa.
Tym razem to będzie nieco bardziej skomplikowane. Follow path, czyli ruch po ścieżce. I tutaj ustawiamy koordynaty tej ścieżki. One muszą być w formie tekstu. I zacznijmy już od tego, że na samym początku nasz aktor będzie się znajdować w pozycji x-owej dziesięć, y-owej dziesięć. Potem przesunie się we współrzędnej x-owej na trzysta, a y-owa się nie zmieni dużo. Tak, dajmy, żeby troszkę się zmieniła trochę niżej. Potem dalej z kolei będziemy mieć, pójdzie on na dół, czyli x-owa się nie zmieni, y-owa pójdzie na czterysta powiedzmy. A potem niech wróci z powrotem do siebie. Tutaj mamy jeszcze możliwość ustawienia prędkości lub, czyli ten ruch będzie się powtarzać. Jump to start, czyli od razu ustawi nam postać, gdzie ma się znajdować na scenie. Najlepiej to pokażmy na przykładzie. Wrzucam go gdzieś tutaj i przetestujmy. No i jak widzicie, teraz mamy do czynienia z ruchem po ścieżce. Oni kolidują ze sobą i on będzie sobie tak latał w kółko. Dobra, kolejne ciekawe zachowanie damy aktorowi numer trzy. Tym razem to będzie ruch taki sinusoidalny. I zobaczmy, jak on wygląda. Tutaj możemy ustawić, czy horyzontalnie, czy wertykalnie, startowa prędkość, amplituda, długość fali. I wrzućmy go i przetestujmy. No i kolejny aktor porusza się sinusoidalnie. Dobrze, zobaczmy, co my jeszcze mamy. My właściwie nasze zachowania możemy dodawać tutaj bezpośrednio. Zobaczcie, dam ten nasz stateczek, powiedzmy drugi. I tutaj w inspektorze Mogę mu wyłączyć ym, to zachowanie. Wyłączam tylko temu. U tego zostaje. I sprawdzimy teraz rotację wokół punktu. I teraz tak, musimy ustawić, wokół jakiego punktu współrzędnych będzie się on poruszać. Powiedzmy, że to będzie tutaj, czyli tam powiedzmy trzysta i dwieście. Współrzędna x-owa trzysta, y-owa dwieście. I przetestujmy. Jak widzicie, porusza się po okręgu. Tutaj był mały problem, ponieważ nie wyłączyłem mu kolizji. Dobrze, sprawdźmy jeszcze jedno zachowanie, które doprowadzi do takiego ruchu nieco bardziej chaotycznego. No, ten jest niepotrzebny. To wyłączmy i dajmy mu Rotate Around Actor. I tutaj wybieramy sobie, wokół którego aktora będzie krążyć. A ponieważ ten aktor też się porusza, to otrzymamy taki ciekawy efekt. Zaraz zobaczycie. O, i tutaj mamy takie złączenie dwóch ruchów i wychodzi nam taka ciekawa sytuacja. I ostatni rodzaj zachowania, jaki bym Wam chciał pokazać, to będzie ruch chaotyczny. Nazywa się on Wander. I nasza postać będzie sobie po prostu chodzić tak po scenie, jak mucha po monitorze, powiedzmy. Minimalna prędkość, maksymalna prędkość, długość, w jakiej, długość czasu, w jakim pójdzie w daną stronę, potem długość, tutaj ustawiamy długość, w jakim odczeka przed następnym ruchem. No i najlepiej zobaczmy, jak to wygląda.
Minimum speed, maximum speed. O, poszedł sobie tak. Tutaj znowu w ten sposób. O, teraz w dół. Wybiera on sobie po prostu losowy kierunek ruchu, tak na zmianę. I to by było na tyle. Mm, od razu jeszcze Wam powiem, w jaki sposób zrobiłem te stateczki. Skorzystałem z programu Alchemy. To jest taki program do chaotycznego rysowania i będziecie mieć link tutaj do tego, jak to można sz-, szybko zrobić tego typu stateczek. No, z mojej strony to tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia.